Hola! Hola! Zatrzymać konie, na pomoc pan mój tonie! Kto żywnie go ratuje, napadli na nas zboje, okradli, ograbili! Ratujcie!
Słyszycie to wołanie? Niechże kolasza stanie, pospieszcie się, dworzanie!
Och, tato, go ratuje! Wielkie nieba, popędź tę całą zgraję, z pomocą spieszyć trzeba. Skocz, paziu, jesteś młody, ocenię twe zasługi.
Ty pierwszy, a ty drugi, no śmiało, skocz do wody.
Niech ktoś przyczepny chwyta, tędy, panowie, bliżej!
Mam, trzymam go.
Nareszcie, tu go na brzeg zabierz. Czy żyje?
Tak, królewno, żyje i to na pewno, ale jest całkiem nagi.
To sprawa mniejszej wagi. Dajcie mu nowe szaty, ubierzcie strój bogaty. Niech tu przyjdzie żwawo, chcę poznać go. Mam prawo.
Osoba mi nieznana, a jednak niespodzianie jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. W serduszku mym od rana odczuwam kołatanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie. Skąd we mnie ta przemiana i co się teraz stanie? Jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana w panu Barabanie.
Kot, najjaśniejszy panie, czeka na posłuchanie.
Kot w butach? Witam, kocie. No co, już po kłopocie?
Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando, a pan mój tu na moście czeka.
Dworzanie, proście, nie cieszą tacy goście.
Spójrzcie, jak godnie kroczy, jakie ma piękne oczy.
Jest rzadkiej wprost urody, postawny.